Dzień dobry. Jak wiesz, jest w trakcie kurs Moc jest w Tobie, czyli pierwsza część, wstęp do dekodyki, który jest przeznaczony dla osób takich, które chcą samodzielnie rozwiązywać i mogą samodzielnie rozwiązywać swoje problemy życiowe. Swoje problemy ze zdrowiem, swoje problemy z relacjami, swoje problemy z finansami, swoje problemy z poczuciem zadowolenia, swoje problemy z wiarą w siebie, swoje problemy, które uniemożliwiały bycie ważnym człowiekiem, pewność siebie i wiele innych aspektów. Ten kurs jest bardzo dynamiczny. Jestem pod bardzo wielkim wrażeniem, że w tak krótkim czasie tyle zrobiliśmy. I zapowiadam od razu, że za 2 tygodnie będzie następny. Więc następny kurs Moc jest w Tobie będzie krótszy, będzie trwał 4 tygodnie, ponieważ ja również nabrałam wprawy i wiem, jak go ustawić programowo, żebyśmy w tym czasie zrobili to, co jest potrzebne do tego, żeby samodzielnie samemu mieć taką praktykę, taką umiejętność, żeby samodzielnie samemu pracować ze snem, z tym dekodować sen i wszystko, co jest negatywne w życiu i mieć do tego narzędzia, to się teraz nazywa, mieć do tego umiejętność, pewną umiejętność. Wiele tam powstaje ciekawych tematów przy okazji tego, co robimy, a ja bym chciała dzisiaj Ci zaproponować pracę z jednym tematem. Mianowicie z takim tematem, który się nazywa problem. Problemy. Problemy. Mam problemy ze snem. Mam problemy z pieniędzmi. Mam problemy z relacjami. Mam problemy w pracy. Mam problemy z szefem. Mam problemy z dziećmi. Mam problemy ze zdrowiem. Mam problemy. Ja Ci proponuję dzisiaj, żeby zająć się tymi problemami, które są dla Ciebie najbardziej uciążliwe. Nie wiesz, jakie są tego przyczyny. Masz to odkryć i zlikwidować. Te, które są najbardziej uciążliwe. Więc proszę Cię, zajmijmy się tym białym obrusem czystych relacji, czystych intencji, ale Ty go ustaw po swojej lewej stronie.
I na tym białym obrusie czystych intencji po twojej lewej stronie zgromadź wszystko, co ci tworzy problemy najbardziej teraz dla ciebie uciążliwe. Nie znasz przyczyn, ja ich też nie znam, ale twój umysł je zna. Bo wiesz, pracujemy z umysłami trzema. W związku z tym mamy do dyspozycji bank informacji i rozwiązań genialny po prostu. Więc ustaw tam wszystkie problemy, połóż tam wszystkie problemy na tym białym obrusie czystych intencji i zobacz tylko, ile ci to do tej pory zajmowało energii życiowej, procent ze 100. Rozumiesz, masz 100% energii, ile cię to kosztowało energii życiowej. I gdy to wiesz, ile cię to kosztowało energii życiowej, zdaj sobie sprawę, że twoja energia jest święta i byle co jej nie będziesz przecież inwestować. Aż tyle procent. To teraz to zwizualizuj, nadaj temu kształt. Temu czemuś, to się nazywa problemy i ci zużywa tyle energii. Zwizualizuj to, zobacz, jak to wygląda, jakby co to było. I jak już wiesz, co to jest, to teraz zamknij oczy i wyciągaj to coś, co powstało ze swojego ciała. Wyciągaj i rzucaj tam i mów, to jest obce. I to jest obce. I to jest obce, bo to prawda, to wszystko jest obce. I to jest obce. I to jest obce. I jeszcze to jest obce. I to jest obce. Zobacz, ile jeszcze inwestujesz energii w te problemy, które najbardziej przeszkadzają ci w życiu teraz. I gdy już wiesz, pracuj dalej. I jeszcze to jest obce. I to jest obce. I to jest obce. I jeszcze to jest obce. Aż obrus będzie czysty. Bo jak ty to wyjmujesz z ciała, to przestajesz to zasilać energią i to ma znikać. Jeżeli nie znika, to wyjmij coś, co powoduje, co trzyma, żeby nie zniknęło. Bo mógł z siebie ktoś sprzątacza cudzych śmieci zrobić. Więc to jest obce, aż będzie czysto. I gdy jest czysto, to teraz sobie uświadom, czym to było trzymane u ciebie. Czy to było trzymane poglądem jakimś, czy to było trzymane emocją jakąś, czy to było trzymane postawą życiową jakąś. I gdy ty to już wiesz, czym to było trzymane, to teraz wracaj z powrotem, zamknij oczy do swojego ciała, do banku informacji i wyciągaj to coś, co było trzymadłem. Czy to jest pogląd, czy to jest emocja, czy to jest postawa życiowa. Wyciągaj to i z powrotem na biały obrus. To jest obce. I to jest obce. I to jest obce. Aż oczyścisz to trzymadło w 100%.
Do czysta. Do czysta. Do czysta. Gdy to już jest oczyszczone do czysta, to teraz uświadom sobie, jakie wartości były pod spodem. Czyli co odzyskałaś lub odzyskałeś z tego, co było w tobie prawdziwą wartością. Co odzyskałeś? I to, i to, i to, i to. Żeby tego praktycznie używać, potrzebujesz jeszcze sprawdzić, czy zrezygnowałabyś z tych wartości, zrezygnowałabyś z tych wartości w przyszłości na czyjąś rzecz. Bo jeżeli tak, w jakiej sytuacji lub w kontakcie z jakimiś ludźmi. Bo jeżeli tak, to znaczy, że przenosisz z przeszłości coś w przyszłość. To trzeba by było jeszcze i to wyjąć. Gdybyś na czyjąkolwiek rzecz lub w jakiejkolwiek sytuacji rezygnowała lub rezygnował z Twoich osobistych wartości, które były schowane pod problemami, które tak Ci utrudniały ostatnio lub nie ostatnio, były takie dokuczliwe dla Twojego życia. A ja Ci gratuluję. No tak. Przecież nie żyjemy po to, żeby zasilać swoją świętą energią problemy. Po całkiem co innego. Tak uważam. Jeżeli się ze mną zgadzasz, to Ci bardzo dziękuję. I w ogóle Ci bardzo dziękuję, żeśmy to zrobili. Do zobaczenia.